Witam wszystkich. Moi drodzy, zobaczcie. Zobaczcie, co jest, jakie jest błoto we filtrze. To było w tym kiedyś, co robiłem, co turbina się zatarła. Zobacz, to jest kamień. Nie mogę go wygiąć. 40 tysięcy przejechał? Mógł przejechać. Zobaczcie. Normalnie smar. Więc jak to ma działać? Jak to ma działać? Nie będzie działać nigdy. Jest masakra. Caddy 17 rok. Tragedia, nie? Tragedia. Tu mamy z kolei FSI-ka. Była obsługa olejowa. Łącznie ze świecami i przejrzenie całego auta. To jest jakaś świeża Superba. Z tam z 22 roku, czy 21 chyba. Jakoś tak. Także prosta obsługa, ale ten filtr to dramat. Pozdrawiam wszystkich.